Siema, na kanale przed chwilą pojawił się post, przed chwilą, że jest do roboty Ferguson, bo się spieprzył. Także oto on. Ogółem, co jest do roboty w ciągniku?
Silnik.
Silnik. Silnik jest do kapital...
Podstawą jest silnik, tłucze się prawdopodobnie albo panewka, albo się okaże co. Jest wyciek na, tutaj spod koła pasowego, więc jest jakiś luz, nie wiadomo co jest. Silnik widać, że jest chyba w oryginale, choć że uszczelka pod głowicą już była zmieniana, więc pewnie kiedyś tam kiedyś wydmuchał. Ale okaże się, co to jest, dlaczego tam tłucze.
Jak już po prostu rozbierzemy.
Tak, jak go rozbierzemy, to okaże się, co tutaj dokładnie jest.
Ciągnik jest naszego kolegi Łukasza, którego serdecznie oczywiście pozdrawiamy. No i ogółem planujemy zrobić taką mik- mikroserię, oczywiście jak się uda, takich po prostu vlogów kilku, kilkunastominutowych właśnie z remontu tego ciągnika. To oczywiście jest pierwszy vlog wstępny, w którym, tak jak teraz Prat przedstawił, co będzie do roboty. Myślę, że to już według tego, jak się wam będzie oczywiście podobało, to już piszcie w komentarzach, czy chcecie właśnie vlogi typu tak jak teraz, że telefon w ręce czy tam na głowie, bo mam takie, takie coś z AliExpress, bardzo profesjonalne, na głowę, na łeb.
Za, za majątek dwanaście złotych.
Zamawiam tak dwanaście złotych chyba kosztowało, ale działa. Yy, właśnie, czy takie właśnie z głowy typowo, bądź z ręki, jak ja teraz jestem, czy na przykład jakieś, wiecie, coś tu chwilę gadamy, gadamy, a później, nie wiem, leci jakiś timelapse, tam, nie wiem, w ciągu pół godziny jakiegoś tam kręcenia śrubek, czy rozwalania czegoś innego. No bo to też będzie wyglądało tak, że no, część nagrywam ja z Kubą we dwóch, no a część też Kuba sam, bo ja jeszcze chodzę do szkoły, więc też wiadomo, nie zawsze będę miał czas. Natomiast yy, staramy się robić tak, że po prostu z, chociaż jakieś tam, powiedzmy, była chronologia, chronologia tej, tej pracy. Yy, I myślę, że tych vlogów ile się pokaże, no to teraz ciężko stwierdzić, natomiast zobaczymy, jak to będzie wychodziło wszystko w praniu, nie? I też kiedy ten vlog się pojawi, nagrywamy go teraz, jest piąty? piątego stycznia.
piątego stycznia.
Wiadomo, jutro jest wolne, bo jest święto. Natomiast kiedy on się pojawi, no chciałbym, żeby pojawił się nawet dzisiaj. Zobaczymy, jak mój internet to przeżyje. Nagrywam Full H D, żeby się dało to jakoś w miarę możliwości wysłać, oczywiście telefonem. Yy, I to w sumie tyle chyba z takich wstępnych rozmów. Yy, Ciągnik już u nas kiedyś się pojawił na kanale, tam w zdjęciach bodajże, był u nas w żniwa.
Przed żniwami, tak.
No, bo tam był, no, z tyłu wałek był zrobiony, no silnik był, był teraz, wiadomo, bo więcej czasu, bo zima.
Był robiony, tak, wałek był z tyłu robiony. Ale z tego, co już tam gdzieś słyszałem, prawdopodobnie nie teraz, gdzieś końcem sezonu tego, co się zacznie, będziemy malować korpus. Bo coś tak, coś tak Łukasz wspominał o, o malowaniu go.
Także będzie...
Dla, dla
Bo to nie jest ten sam, co był u nas kiedyś, to był totalnie inny ciągnik, ale może...
To jest nie, nie ten, co był tydzień temu czy dwa tygodnie temu, tylko ten, co był pół roku temu już.
Tak. No, y, także to będzie na pewno, czy może nawet dwa filmy z udziałem tego traktora się pojawią, czyli dwa, dwie serie, tylko że no, bo tamten film będzie krótszy, no powiedzmy jednoodcinkowy. Yy, I też zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, no bo czy na przykład będzie się dało, oczywiście na przykład Kuba jak będzie robił sam się z tym uchwytem na łeb, czy po prostu będzie to w miarę wszystko fajnie widać ręce i tak dalej podczas pracy, no bo wiadomo, tryb szerokokątny i te sprawy. Yy, I teraz myślę, że zaczynamy, wiadomo, ciągnik już ma zdjętą maskę, bo Kuba mnie oczywiście wyprzedził.
Chłodnica też już wyleciała, płyny, płyny też już wyleciały.
No tak jakby nie jest, nie jest kompletny, raczej by nie odpalił. Tam coś widzicie. Jest. Także, yy, no, ale jak silnik jako silnik jest jeszcze cały, także myślę, że teraz na chwilę wszystko będzie widoczne. To ty, Kuba, przystępujesz do pracy, nie? Ja nagrywam.
To i tak Musisz na chwilkę przerwać, bo pasuje bak ściągnąć.
A, no to właśnie to jest jeden z takich właśnie problemów, że trzeba będzie czasami po prostu przerywać, bądź na przykład teraz sobie przepnę na głowę. Spróbujemy, jak to działa, więc ja tu kurwa nie wiem, jebnę w bak. No, no i już działa, jest na łepie. Trochę będzie pewnie trzęsło, ale ręce widać, zakładam rękawiczki. Polecam firmę Site. Lecimy.
Kupione w Carrefourze za osiemnaście dziewięćdziesiąt.
Kupione w Carrefourze. Tak, brutto. Yy, wy, wypad z bakiem.
Dobra.
Mam nadzieję, że będzie wszystko w miarę...
O, o. <laughs> Pierwszy problem, nie odkręcona rurka jeszcze.
No to zjebałeś. Staram się wypikać te przekleństwa, jeżeli się uda, jeżeli nie, no to po prostu nie będzie monetyzacji, której i tak nie mamy. <laughs> Także, także, chociaż jest coraz bliżej i mam nadzieję, że te vlogi może z tego Fergusona nam pomogą, ponieważ nie brakuje nam dużo.
Na którą jeszcze nie zasłużyliśmy. Coraz bliżej jesteśmy, może się znów uda. Dobra. Dobra, podnoszę.
Lecimy i wylotka. Ło, coś się sikło.
Dobra, weź tam na paletę. Tylko na tą, na, czekaj, tak, na tą rurkę uważaj.
Damy pod dach, tak? Tak, żeby jej dziś nie zapaprało.
Dobra.
Dobra, to tam jest pod dachem.
Wynieś to i przyjdź.
No. Już to wywalimy. Tu jest właśnie paleta. Troszkę trzęsie, przepraszam. Wiadomo, jest git. No. Yy, a co do tej monetyzacji, no to trzy, yy, kurde, trzy z czterech warunków mamy spełnione, a jeżeli chodzi o godziny, no to ponad połowę wymaganego czasu już mamy, także myślę, że teraz może się jakoś co wszystko uda. I w ogóle lecimy po dwa tysiące subskrypcji, bo brakuje chyba coś sto trzydzieści, także myślę, że może, nie wiem, pod koniec stycznia powinno się udać.
Tak. Wojtek, jest robota dla ciebie.
Co?
Popuszczasz te trzy śruby i będziesz popuszczał, to ja za ten czas wykręcam przelew, będę stał z drugiej strony i wykręcamy to.
Dawaj.
Bo dzisiaj mamy ograniczony troszkę czas na
No wiem.
Wiadomo dlaczego.
Także jest gites. Prawie jak u Korbanka.
Prawie tak. Może, może, może się obejdzie bez poprawek.
Na pewno, na, na pewno taniej. <laughs> Dzisiaj nie obrażając nikogo.
A tak w ogóle pozdrawiam serwis Korbanka, bo tam kilka razy zaopatrywaliśmy się w części.
Pozdrawiamy Korbanka. Także tutaj jak najbardziej.
Pana Rajmunda bardzo lubimy oglądać, też pozdrawiamy.
Tak. Jak już wspomniałem wcześniej, też również naszego kolegę Łukasza, czyli właściciela tego traktora. A może nawet przy odbiorze się uda, że jeśli się zgodzi, będzie na filmie. To już musi, to musicie już wy w komentarzach namawiać go, mam nadzieję, że widać moje ręce, już namawiać go po prostu dopingiem jakimś, żeby się na filmie ujawnił, kiedy będzie odbiór ciągnika.
No.
Kiedy on nastąpi, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast myślę, że to będzie nie w dosyć dalekim czasie, ponieważ e, teraz zaczynają mi się ferie, także będzie troszkę więcej czasu, aby tu we dwóch robić.
I też zależy oczywiście, jak silnik pójdzie do, do tego pana, żeby ile będzie, ile to po prostu będzie u niego też trwało.
No, zależy ile, ile, ile pójdzie czasu z honowaniem, bo raz, raz nam to pan robił w cztery dni, raz to schodziło dłużej.
Bo to różnie, zależy jak ten pan, a czasami trzeba dłużej, nie? Pan dziadek.
To, to jeszcze też zależy właśnie od tego, jak wygląda sprawa osiowości, bo jak jest do osiowania bloków, chodzi jeszcze dłużej.
Ale właśnie tak a propos...
A, a propos osiowania bloków, różne są szkoły. Prawda jest taka, że jeżeli wał jest cały, nie osiuje się, jeżeli jeszcze na nominale.
Ty, sorry, całkiem, całkiem zdjąć te śrubki?
Słuchaj, na razie nie, bo ja sobie muszę odkręcić tutaj przelew, tylko tu jest kurde obrobiony.
Dobra, no to teraz odkręcaj. No. Ale jak będziemy właśnie ten silnik już do tego pana dziadka odwozić, to na pewno też to się na filmie pokaże, bo polecamy tego, tego pana. Jest to fachowiec.
Znaczy się, sprawa jest taka, yy, albo będzie dziadek, tak, albo pójdzie to do innej firmy, zależy, potem będzie miał czas.
A, ten co był kiedyś z Perkinsem? To już myślę, że na filmie to powinno być na pewno, na pewno będzie to widać i na pewno o tym, no, yy, powiemy, nie?
Czekaj, przesuń się.
Tego.
Tu jest troszkę, kurde, obrobione.
Mam nadzieję, że widać. Yy, no. Także jakby ktoś był, powiedzmy, z okolic, nie wiem, Małopolska, Sądecczyzna, jakby chciał, no to był, był, nie wiem, miałby potrzebę takiej usługi, no to niech w komentarzu pisze, damy namiary.
Nasadówka musi. Yy, Grzechotkę Wojtek?
Bierz. No. Proszę bardzo, Centra Power Pro, akumulator. O właśnie, pociąg jedzie trochę, pewnie zagłuszy. No ale to trudno.
Puścił.
No to tak jeszcze chwilę czasu, to tak pokażę ten traktor, jak wygląda z bliska. Mam nadzieję, że wszystko na kamerze dobrze widać. Chodzi głównie o światło, bo tutaj jednak są halogeny, ale to światło żółte. Tu ogółem jest ciemno trochę jak w dupie, no ale mam nadzieję, że będzie widać.
Łukasz. Łukasz, pewnie to będziesz oglądać a propos łożyska. Może to słychać, może nie. Tutaj już nie ma łożyska z tej strony, tu tylko jest.
Syczy, syczy.
Także to będzie na pewno zrobione.
No, także masz dowód rzeczowy w formie, formie nagrania w jakości tysiąc osiemdziesiąt p, sześćdziesiąt klatek na sekundę. <laughs> No, yy, git.
Siedemnastka.
Tu wszystko pospuszczane widzę. Gdzie damy te karnistry? Myślę, że też, też tam można będzie wynieść, nie? Żeby się w razie czego gdzieś...
Yy, tak, ale jak skończy wszystko spływać. Popatrz, tam nie ma gdzieś siedemnastki.
No to dobra. Yy, w środku? W środku, w środku nie ma nic.
No, no. A dobra, jest.
No.
Znalazłem się.
Się boję, że będzie trzęsło na kamerze, bo jest, yy, bo jest yy, trochę ciężko i tak się czuję, że się rusza, ale może być ok. Zobacz tylko, czy nagrywa na pewności.
Nagrywa.
To luks.
Już mamy pięć minut.
O, to mamy siedem minut vloga, także możemy poklaskać. Brawo. Ogółem vlogów nie potrafię prowadzić, także pewnie będę gadał pierdoły, ale to się, myślę, że się do tego przyzwyczaicie. Połowa youtuberów też nie potrafi mówić, a jakoś nagrywa. I jeszcze ma dużo wyświetleń. No.
I setki tysięcy subskrybentów, których nam brakuje.
Kręci się.
Rurka na czapkę sobie weź, bo się spapla.
Trudno.
Ciekawi mnie, w jakim stanie tu będzie głowica.
A. No zaraz pewnie się o tym dowiemy. Myślę, że...
Myślę, że na tym vlogu się nie uda jej zwalić już.
Yy, chci-, myślę, że ten vlog jako taki początkowy chciałbym, żeby się zakończył, bo oczywiście pewnie najpierw osprzęt będziemy odkręcać, nie?
No.
Dopiero potem rozbieramy silnik.
Znaczy się, jest plan tak.
W jakiej kolejności w ogóle to idzie, panie mechanik?
Słuchaj, sprawa jest taka. Yy, pasuje tak. Ja wywalam układ paliwowy w rurki, wtryski teraz.
Pierdoły, no.
Robię górę, zwalam dolotowy i, i wydechowy. Ty możesz pompę wody w sumie odkręcić, więc, więc trzynastki płaskie weź i odkręcaj pompę wody.
I myślę, że... I myślę, że...
Że to wystarczy później.
Że na tym vlogu będzie tyle, ponieważ tak jak mówię, no... Yy, mógłbym nagrać nawet vlogi godzinne, bo fajnie mi się nagrywa i do was gada.
Tylko że to będą wtedy trzy vlogi i wiele nie będzie widać.
Patrzcie, kot, po pierwsze, a po drugie e, mój internet no, nie należy do najszybszych i po prostu boję się tego, że e, boję się tego, że no, zanim to wrzucę, to po prostu minie pół roku. No a chciałbym, żeby to się w miarę szybko wrzuciło po prostu, no. No i niestety, niestety jeszcze nie mamy światłowodu, więc, więc no nie będzie tak łatwo.
Ale, ale kurde, ten traktor mi wygląda, że on jeszcze nigdy nie był robiony.
To Łukasz, to masz od nowości? Czy...
Nie, Łukasz go kupił.
A.
Łukasz miał trzydziestkę, sprzedał trzydziestkę, kupił Fergusona.
Dobry zakup.
Zakup jak najbardziej według mnie uzasadniony, fajny.
Także, no nie wiem, jakbyś Łukasz miał kontakt z starym właścicielem, miał go od nowości, może spytać, podpisać, czy był rozbierany, czy nie, czy Kuby hipoteza jest jak najbardziej yy, prawdziwa.
Silnik według mnie nietykany. Tak samo tu jest nietykany rozrząd. Na pewno.
A jaki w ogóle przebieg jest zegarowy? O ile, o ile zegar jest prawdziwy, bo to też może być...
Słuchaj. O ile zegar jest prawdziwy, to trzy i pół tysiąca motogodzin, ale...
O ile żaden Mirek go nie przestawiał, jak przyjechał...
Ale na nim nie pisze Ursus, więc to nie jest oryginalny.
Czyli może mieć dużo więcej.
Wiadomo. Się okaże.
Czekaj, jaki był na, na grzechotce?
Ręce.
Nie będę leciał tym.
Trzynastkę sobie weź. Nie dojdziesz tu grzechotką, Wojtek.
Ojej, gdzieś...
Trzynastkę sobie weź grzechotką.
Ale to, to odkręcam, tego.
Tego nie. Pompę wody mi wykręć. Te cztery śruby tu i tam.
Yy, odkręcam tylko dlatego, że będzie mi łatwiej do, dostać.
Ale Wojtuś, rozkręcisz mi to, ja się okaże, że pompa wody jest dobra, to po co będę rozkręcać dwa razy? Odkręć mi samą pompę wody, jak ci mówię.
To to po prostu muszę usunąć nagrania, żeby tego nie było, bo bez sensu.
No to usuń to.
No to dobra, no to nie, to, to niech leci dalej.
Weź trzynastkę tą, co ma z grzechotką płaską, choć wtedy nie, nie, nie uda ci się.
No, no.
Normalną trzynastkę, co jest, jest płaska, tak?
No.
I odkręcaj te śruby tu dwie i z tamtej strony dwie.
Dobra, czyli strzeliłem faila, nieważne.
Dobra.
To lecimy dalej. Kurwa. No, tutaj dosyć twardo, ale...
Myślę, że...
Silnik trzy P według mnie najbardziej, najbardziej może znienawidzony przez mechaników, przeze mnie najbardziej lubiany do remontu. Nie lubię robić silników C trzysta trzydzieści.
No, kilka już było robionych.
Kilka już, kilka pięknych silników kilka zrobiłem, a trzy, trzydziestek, a jednak trzy P.
A czy peków ile w ogóle było? No bo wiecie, bo na kanale u nas no, no nie było wszystkiego pokazywanego, bo wiadomo, kanał przez długi czas był po prostu martwy, nie nagrywało się.
Mówię, trzy P było z dziesięć.
Było około dziesięciu ciągników, myślę, robionych.
Było. sześćdziesiątki były dwie, Steyr był jeden.
Yy, Steyr był jeden, był taki traktorek, którego marki nie pamiętam, to był włoski taki Valpadana, tak, taki mały, typowy taki, wiecie, łamaniec na środku był.
Valpadana, trzycylindrowy. Tak. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę wam pokazać zdjęcie, bo gdzieś posiadam.
Jak będą zdjęcia gdzieś na telefonie starym, to Kuba wrzucimy do, na społeczność może, albo do filmu ja wkleję, zobaczę, jak, jak mi się to uda. Był zarąbisty Steyr naszego wujka, którego też serdecznie pozdrawiam, jak nas ogląda. To był Steyrek z sześćdziesiątego szóstego roku, model nie pamiętam.
Steyr?
No,
sto osiemdziesiąt osiem, sześćdziesiąty drugi rok.
drugi? Nie szósty?
Drugi, drugi, nie, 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 drugi.
Tak, bo to był na, na tych lampach jeszcze starych. I to był...
I to był traktor w oryginale od właściciela pierwszego.
Tak, z Austrii przyjechał. E...
Traktor, który przez dziesięć lat stał w stodole, przywalony w sumie słomą.
Kur...
Stał sobie.
Ale ogółem nie był w złym stanie, ale powiem tak, jeździło się nim genialnie i taka ciekawostka, ten, ten traktor, yy, z tego co wiadomo, fabrycznie one jeździły, one były stworzone do prasy Welger A dwanaście K, która, która u nas kiedyś jeździła.
Nie, spokojnie. Tak.
Może starzy widzowie pamiętają, mam nadzieję, bardzo byłoby miło. To dajcie sobie znać w komentarzu. Zobaczymy, ile osób do tego momentu w ogóle dotrwało, jak pamięta. To napiszcie w komentarzu Welger, będziemy wiedzieć, że, że cały film oglądaliście. Yy, taka ciekawostka dla nas.
O, właśnie. Jak powiecie Welger, to kto się tu zjawi, to pije z nami piwo.
To wiadomo, że no, tu jest stolik, ława i tego. Miesza o to. Co taki się był traktor, taki ciekawy. Fendt był, a to kolegi.
trzysta osiem V W.
Tak. Yy, co takiego było ciekawego jeszcze?
Śruby wszystkie, a nie, te śruby stamtąd nie wyjdą, więc tamtych tu nie widzę.
Kurwa, to odkręcić to rękawice.
Yy, co było jeszcze ciekawe? Ciekawe było...
Yy, był, to, był taki M F, ten, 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 ten pana z Łomnicy.
Yy, tak, to jest bliźniacza ser, bliźniaczy ciągnik tego Fergusona z napędem dwieście pięćdziesiąt cztery.
Jak to, jaki to był?
A, a tam przypadek jaki był do zrobienia, to
Coś tak... Ty, no ale tu śruby nie wyjmę.
nie wyjmiesz ich, nie. Ja tylko wykręcam, musi wszystkie cztery równo wykręcać i podpasować.
No. Wiecie, ja jestem laikiem, ja nie jestem mechanikiem, jak coś od razu mówię. Także...
Od laika do mechanika, jak to Michu mówi.
No, o właśnie. Także...
Jak, jeżeli jakimś cudem Michu by to oglądał, Michu,
A wątpię, żeby to oglądał. <laughs> Ale jakby się zepsuła sześćdziesiątka tłusta, to możesz ją tutaj przywieźć.
szanujemy.
<laughs> Masz kawałeczek. Taki żarcik, ale tego, co takiego było w sumie jeszcze, żeby jakiś ciekawy traktor.
Było tego trochę, ale ciężko wszystko spamiętać.
Ja już nawet nie pamiętam.
Trzydziestek samych było.
Na pewno najciekawszym przypadkiem był Ferguson z wyrwanym jednym trybem skrzyni biegów.
Który to był?
To był ten... Nie będę mówił nazwiskiem tego, tego pana, co przyjął żniwa, pamiętasz?
A, no. No to to było.
Że mechanik to robił i mu tryb poleciał.
No, to pamiętam. Sorry, że tak się pije przez tą śrubą, ale
Pokaż mi chwilę trzynastkę.
tu trochę jest mały dostęp. Trochę ograniczony. Yy, sorry, szczeliłem małego faila, czy też nie ja szczeliłem, tylko telefon, yy, bo mówili, jest dobry, natomiast po prostu przerwało mi się nagrywanie, nie zauważyłem tego.
A mówili, że iPhone taki dobry.
W sumie i tak gówno robiłem, bo pomagałem ojcu, ale Kuba zdjął kolektor, no i tu się teraz papra. A śruby i tak nie odkręciłem, ale to już ją odkręcam.
Ale...
Znaczy już kończę.
Ja, popatrz, ja żeby się nie paprać, to robię to właśnie przy pomocy żaru.
Tak, to jest bardzo dobra metoda. No, także e, sorry, natomiast y, dobrze się skapnąłem y, teraz. Znaczy to w sumie, no tu się leje.
Leje się.
Telefon do mnie zadzwonił i po prostu wymusiłem sprawdzenie. Się okazało, że nie nagrywało od jakichś dwóch, trzech minut.
O Boże. Łukasz, ty nie zmyj.
Pokaż do kamerki.
Czekajcie.
Mam nadzieję, że widać wszystko będzie.
Ten filtr się już rozleciał w środku.
No. Patrzcie, odkręciła się. <laughs> Haha, udało się. Good. Ile tu jest śrub? Aha, tu jeszcze jedna.
Cztery.
Dobra. Tak jak mówiłem, tak jak mówiłem chyba na nagraniu, albo na tym, co nie nagrywałem, nieważne, że ja nie jestem mechanikiem, ja jestem technik obsługi turystyki, także y, się na tym nie znam, dlatego pytam Kubo takie nieraz kuriozalne rzeczy.
Cztery, które nie wychodzą.
Ale to będziecie już wiedzieć. Natomiast dobrze umiem, umiem szpachlować. <laughs> Pamiętasz sztajerka? Bo a propos tego sztajerka, co wcześniej o nim mówili, no to ciągnik kosztował, ile on za niego dał?
Kurde, na, nawet nie przypomnę. Yy, czekaj, on za niego dał tysiąc dwieście euro.
tysiąc dwieście euro, wtedy euro było jakieś cztery dwadzieścia, bo to było kilka lat temu, z dwa.
Coś koło tego.
A najlepsze było to, że y, jeden tylny błotnik, bo to znaczy nie, nie było używanych, bo tego nie dostaniesz, kosztowało chyba osiemset euro, a maska kosztowała coś półtora koła, czy prawie dwa tysiące.
Tak.
No i stwierdziliśmy, euro, euro, nie polskich złoty, złociszy.
Euro.
No i wujek doszedł, no spoko.
Ja tak kładę się do rękawica, bo przeszkadzają.
I wujek stwierdził, no, że nie ma sensu kupować od nowych, bo to przewyższy wartość ciągnika i po prostu było przekaz, ona była bardzo pogięta. Trzeba ją, tak, że trzeba ją po prostu doprowadzić do, jak się tylko najlepiej będzie dało naszymi rękami, do powiedzmy do w miarę normalnego wyglądu, nie?
Ona była, ona była w tragicznym stanie po prostu.
No to siedzieliśmy z Kubą, no to co, no to kupujemy szpachlę, uczymy się szpachlować, prostujemy ile się tylko da, bo tam ma dosyć gruba blacha jak na... No stare, trak-, stare traktory, nie?
No powiem, powiem tak, yy, blacha na trzydziestce, jeżeli chodzi o oryginalne, to jest pikuś.
Oryginalną maskę. Tak, tam była tak gruba blacha, jak Dorota Wellman.
Że jak już jak, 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 tak, jak chcieliśmy ją W kilku miejscach naprostować, no to nie było szans.
Naprawdę. Nie.
Zamiast prostowania to trzeba po prostu jechać ze szpachlą i tyle.
Y, więc ja leciałem ze szpachlą i szczerze mi tam, z, że to była maska, co najważniejsze, no za ok, tak jak w C trzysta dwadzieścia pięć, dobrze mówię? Tak, taka półokrągła, no piękna sprawa.
Tak. Jest przecież zdjęcie na, na społeczności.
Jest, no gdzieś będzie zdjęcie.
Na społeczności.
No i powiem wam, że największy problem był, żeby to zrobić, żeby to y, potem nie załamywało gdzieś lakieru, bo lakier był dosyć ładny, taki czerwony, no i oryginalny sztajerowski zresztą. I powiem wam, że to zeszło mi chyba, a chyba z sześć dni robiłem, całymi dniami.
Jakby ktoś był ciekawy, lakier był sprowadzany z Austrii.
Tak, tak.
Czekałem na lakier trzy tygodnie, żeby mi go przysłali z firma Steyr.
Bo ten traktor, wiecie, on i tak nic nie robi, on siedzi w wujka w garażu, jest taki, służy do takiej bardziej rekreacji, jako taki, wiecie, zabytek, może lekka lokata czy coś na, na, na kiedyś, ale jest ciekawy, bardzo ciekawy traktor, ma fajne biegi, dosyć szybkie, tylko jego jedynym problemem jest to, że ma jedno sprzęgło, nie? W sensie, że nie ma, tak, nie tak jak w trzydziestce, że tam zatrzymuje się waga, potem jazda, tylko od razu, więc do prasy, no to było to na pewno bardzo niewygodne, odkręcone.
Tak, pojedyncze sprzęgło.
No, ale, ale, ale był ogółem ciekawy traktorek. Jak gdzieś znajdę nagrania, jak nim zadupcałem po polu, to wstawię na shorta może. A to muszę znaleźć, żeby było w dobrej jakości. Jakaś szmata? Bez obrazy. Ściera.
Wojtek, breszkę wykonaj.
Brychen.
Bo
Bo to się u nas mówi na to monterajskę, jakbyście nie wiedzieli.
gdzieś tak z niemieckiego dziadek mówił, że to było, po Niemcach.
Nie wiem, skąd to się wzięło, jestem z Małopolski. U nas się dużo słów mówi inaczej niż w innych częściach Polski. Na przykład motek to nie, ale jak jest przecinak, to u nas się mówi majzel.
Majzel, po szwabsku.
No, także my gadamy majzel na to.
O kurde.
U nas nie ma na, na przykład poziomicy, jest wasserwaga. Co się stało się?
Drugi tłok. Co jest z drugim tłokiem?
Proszę pokazać do kamery.
O, popatrzcie sobie tu, pokażę końcówki. Pierwszy jest najładniejszy.
Mam nadzieję.
Najgorszy drugi gdzieś zalany troszkę olejem, wodą. Być może woda się dostała.
Yy, co tu jest klasyka? Kujawski? Z pierwszego tłoczenia.
Dobra, wtryski wylatują na stół.
No. Yy, to czekaj, to co tam zostało jeszcze teraz, żeby na, żeby na film, no bo tu odkręciłem.
Wszystko odkręciłeś?
Myślę, że odkręcimy jeszcze tą, yy, tą puszkę, no pokrywę i, i to będzie tyle z, z tego vloga. O, pięknie. I chyba to będzie na tyle, a resztę jak już nagram, no to wleci w następnych po prostu analogicznie dniach.
Wojtek, pompa na stół.
Pompa na stół.
Dobra, żeby było do filmu, spada dzisiaj głowica. Tak.
Yy, pokrywa głowicy. Yy, chociaż zdarzało się na, na pewnej grupie, na pewnej grupie na Facebooku, bodajże to chyba u Joker Farma, bo jestem, yy, że yy, ktoś remontował trzydziestkę i napisał, że yy, wymienianie uszczelki pod głowicą, yy, a wymienili uszczelkę tutaj, uszczelkę na silikonie obstawili to.
Ściąg to. I głow na... Pod pokrywą. Zamiast na korku tak ma być fabrycznie.
Tak, no ale to już pomijając fakt, że to nie jest głowica, tylko pokrywa. No ale to było taki, była taka sytuacja.
Dobra.
Yy, także tego.
Jeszcze.
Bardzo jestem ciekawy, jak rozbierzemy, jak co to będzie wyglądało w środku. Bo, bo myślę, że ktoś pamięta, kto widział poprzedni film z remontu yy, Fergusona. I to nie, to był Ursus dwa pięć, to był trzy pięć dwanaście, czy to był Ferguson, bo nie pamiętam.
To był trzy dwanaście.
No, no to to samo, nie? Jak było na, tam nagranie, też to było w tym miejscu. Jak ruszaliśmy tłoka, to tam był ruch, a chyba z lepiej jak, lepiej jak milimetr. To na filmie, ktoś sobie sprawdzi.
E, dużo, dużo większy luz.
Jest film z remontu. Jak dacie sobie, bo ciężko znaleźć, to wejdźcie w wideo, wpiszcie, wpiszcie najbardziej popularne, to jest drugi film bodajże. I tam powinno być właśnie z remontu.
To co? Fajrant na dzisiaj?
Myślę, że to jest y, chyba wszystko.
Chyba na dzisiaj fajrant.
Y, także proszę Was, piszcie w komentarzu y, Welger, to jest osoba, która dotrwała do tamtego momentu.
Ktoś, to będzie, ktoś to e, ma kanał i napisze Welger, a go nie subskrybujemy, dostanie subskrypcję i miły komentarz.
Tak, a no i myślę, że to będzie taka nagroda. Y, oczywiście łapkujcie, dawajcie suba, żeby to się powiedzmy rozchodziło, żeby to były jakieś tam większe zasięgi. Was to nie kosztuje, nam na tym zależy. I jeżeli chcecie, ma, macie jakieś pomysły, co poprawić w nagraniach, czy czego, to proszę Was, wyślijcie mi w komentarzu, bo dla mnie to jest nauka. Ja nie jestem profesjonalistą, ja się tylko uczę na własnych błędach, a jeżeli wam będzie przyjemnie się to oglądało, no to mnie to też będzie cieszyć. To będzie, jak to się przełoży na jakieś lepsze wyświetlenia. Yy.
Dobra, jeszcze w tym odcinku wyciągnę rurkę wtryskiwacza.
O, to takie macie bonus, za to musicie dać suba. Albo zrobię tak jak w Polsce, teraz ci reklamę wpieprzę i, i ten. No, myślę, że następny odcinek to odcinek yy, będzie już zdejmowania góry. No i nie wiem co jeszcze, to będziemy widzieć po prostu.
Zobaczymy.
Chciałbym no zrobić kilka tych odcinków, jak się będzie udawało.
Dobra, teraz trzeba rękawice ściągnąć. Kurde, się obrączka nie upieprzyła.
No wiecie, bo tu już na te. I to będzie wszystko. Ja spróbuję teraz to od razu, zaraz jak tylko skończę robotę, złożyć i postaram się to wrzucić. I od razu mówię dla osób, które nie, nie kumają, bo pod starym filmem właśnie z remontu była taka gadanie, bo tam na, na miniaturkę dałem ładne zdjęcie jakoś tam z Google'a i pisali, że czemu on ma inne koła, bo to nie był ten traktor, tak samo teraz dam po prostu dla clickbaitu na miniaturkę jakiegoś rozwalonego Fergusona, żeby to się po prostu klikało, wiecie o co chodzi, jak działa algorytm.
<laughs> A i ludzie do ostatniego shorta.
Tak, Jezus Maria, ludzie są...
Mi, mi, mi się już nie chce komentarz odpisywać ludzie, naprawdę. Tam jest przerobiona instalacja i bez kluczyka tego traktora nie zapalisz. Ciul, że to jest trzydziestka, że tam nie ma elektroniki, ale jest stawiony zawór, który musi mieć prąd.
I przede wszystkim, przede wszystkim wyjmijcie kija z dupy, <laughs> bo to chodzi po prostu o sam fakt, że, że bierzesz kluczyki, to tak się mówi, nie? Wiecie o co chodzi? Bo to chodzi tylko wyłącznie pod wyświetlenia. Jeżeli ktoś będzie chciał, to pokażę to nawet na filmie w którymś, jak to wygląda w trzydziestce, ale wiecie o co kaman, nie? Żeby nie było, bo tam niektórzy się to troszkę się gotowali, że jak to, jak to, no, no tak to. Po prostu to nie jest stary...
No właśnie tak to. To, to, nie, to nie jest stara trzydziestka, że zapalana śrubokrętem, tylko tam jest zrobiona instalacja przeze mnie w dwa tysiące piętnastym roku, która wymaga kluczyka, bo bez kluczyka to sobie możecie radia posłuchać na fotelu.
No... No, dokładnie. Yy, I to, I to niedługo, bo się akumulator wyładuje.
Tak.
No, yy, to słuchajcie, no to siema, na pożegnanie, nie wiem, walnę.
<laughs>
O, koniec.
Dobra. Ściągam.